Cześć, dzień dobry. Pierwszy etap Giro d'Italia, bardzo szybka czasówka w Turynie. Filippo Ganna zwycięzcą, liderem. Wszystko poszło zgodnie z planem. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie komentuję dla Was Giro d'Italia. Słuchajcie, mam nadzieję, że lubicie takie dni, kiedy wszystko Wam się układa i wszystko idzie zgodnie z planem i wygląda na to, że Filippo Ganna ma właśnie taki dzień. Owszem, przed Giro wydawało się, że może jego forma nie jest taka jak trzeba, że może na przykład Remi Cavagna, albo Remco Evenepoel, albo Tobias Foss, albo jeszcze ktoś inny tutaj troszkę krwi mu napsuje. Nie. Po świetnym początku sezonu, po serii zwycięstw Ganna trenował, prawdopodobnie ciężko trenował, stąd jego porażki na Tirreno Adriatico i w Romandii, ale kiedy przyszedł ten dzień, kiedy miał wygrać, kiedy miał założyć różową koszulkę, to znowu pokazał zwierzęcą moc, pokonał wszystkich wyraźnie, różnica 10 sekund na mecie. To jest przepaść przy tak szybkiej trasie, przy tak szybkiej czasówce, przy wysokiej prędkości. No cóż, jest mistrzem świata, ma piękny rower specjalnie na tę okazję i w zasadzie ma rozliczoną wiosnę, bo tak naprawdę to był cel jego wiosny, drugi cel sezonu to jest złoty medal Igrzysk Olimpijskich. Pewnie pojedzie 2 dni jeszcze w tej koszulce, może 3 i może pracować dla swoich kolegów, może tutaj <clears throat> może trenować właśnie przed dalszą częścią sezonu. Załatwione. Piękna rzecz. Marzenia się spełniają. Myślę, że Filippo Ganna jest szczęśliwy. Ta czasówka, tak jak powiedziałem, była krótka, była szybka i w zasadzie to, co można po takim etapie powiedzieć, to skupić się na wynikach i na omówieniu wyników. I też tak naprawdę nie ma tutaj za wiele o czym mówić, bo wszyscy są blisko. W całej bardzo, bardzo szerokiej grupie pretendentów do różowej koszulki czy do podium, między Almeidą, który wypadł z nich wszystkich najlepiej, a Danem Martinem jest 40 sekund. Niby dużo, ale tak naprawdę ważne jest to, że nikt się nie wywrócił, nikt nie miał żadnych problemów. Okej, 40 sekund na takiej krótkiej próbie to niby jest sporo, ale przed długim, długim wyścigiem w kontekście tych 3 tygodni z narastającymi trudnościami nie stało się nikomu nic złego, żadna krzywda, nawet Mikelowi Landzie, który do Egana Bernala i Simona Yatesa stracił zaledwie 10 sekund, to jest malutko, więc Mikel Landa nie musi tutaj już od pierwszego dnia planować, gdzie i kiedy będzie atakował.
bo w zasadzie wszyscy są jak równi z równymi. Pewien zawód to może Emanuel Buchmann, ale też nie jakiś bardzo duży, bo tak jak mówię, wszystko pod kontrolą. I jedna rzecz, poza tym, że jest to wskaźnik formy, w zasadzie wszyscy formę pokazali, a raczej nikt nie pokazał braku formy, to taka krótka czasówka to jest często okazja przed etapem sprinterskim, żeby jakiś sprinter pojechał na tyle dobrze, żeby dzięki bonifikatom założyć po płaskim etapie i po zwycięstwie etapowym koszulkę lidera, objąć prowadzenie. Tutaj raczej to się nie stanie, bo Ganna odjechał wszystkim bardzo tam z tych zawodników, którzy mogą jutro finiszować, bo jutro mamy właśnie płaski jak stół etap Doliną rzeki Po. To jest Max Walscheid, no i trudno oczekiwać, żeby on ten etap wygrał. Być może po kolejnym lekko pagórkowatym etapie coś zdziała Alberto Bettiol, który z takich klasykowców jest najwyżej. No i słuchajcie, tyle. <laughs> Bardzo szybko, 4 minuty, bo to był prolog. Tak naprawdę prolog, chociaż liczony jako etap troszeczkę dłuższy. No i tyle. Słuchajcie, fajnie, że Giro się zaczęło. Wszyscy w formie, bez żadnych przygód. Jeszcze raz to powtórzę, bo to bardzo ważne. Zatem wszyscy zaczynają. Jutro pewnie trochę nerwówki będzie na finiszu, ale oby obyło się bez kraks. Także dziękuję uprzejmie i do usłyszenia jutro. Cześć.